A dzisiaj pogadamy o tym, jak odzyskać swoją byłą.
Ja nazywam się Sebastian Owczarski i od ponad 5 lat zajmuję się rozwojem osobistym, budowaniem pewności siebie, mentoringiem w życiu osobistym, jak i w biznesie. Słuchaj dalej, a na pewno znajdziesz tu coś dla siebie.
Prolog. Na wstępie trzeba się zastanowić nad tym, czy jest sens ją odzyskiwać. Wielu facetów, kiedy kończy im się związek, który trwał, nie wiem, kilka, kilkanaście miesięcy, może, nie wiem, 2 lata, myśli, że to jest to ich największy wyczyn w relacjach osobistych, który mogli kiedykolwiek osiągnąć. Ale czy tak naprawdę jest? Z perspektywy czasu wiem, że kiedy wchodzisz kolejny raz do tej samej rzeki, woda w niej już jest całkowicie inna. Coś pękło, coś się rozerwało, wasz związek już nigdy nie będzie taki sam. I z tego musisz zdać sobie sprawę, że sklejenie, połączenie, doprowadzenie do stanu, który był przed rozpadem, jest niemożliwe. Może będzie coś blisko, coś koło tego, co było kiedyś, ale nigdy nie będzie już to takie samo. Jesteś gotowy na to? Jeżeli jesteś gotowy na to, to w tym momencie nasuwa się kolejne pytanie. Czy chcesz inwestować swój czas nie w związek, ale najpierw w naprawianie tego związku? Bo związek, który jest po rozstaniu, to tak samo jak nowe auto. Kupiłeś nowe auto, które ma, nie wiem, 1,5 roku, gwarancja się skończyła i poszła pompa olejowa. Jedziesz do serwisu, no niby wymienią ci tą pompę, ale muszą rozłożyć to auto. Wracasz do domu, zaczyna coś trzeszczeć, zaczyna coś pukać, stukać. Po pewnym czasie znów się coś sypie w tym samochodzie. Nie wiesz co, ale coś pierdolnie. Jesteś gotowy na to, żeby co chwilę naprawiać, żeby co chwilę walczyć o związek? Przyzwyczaiłeś się do tego samochodu, przyzwyczaiłeś się do tego związku. Wydaje ci się, że warto. I kolejny rok pojeździsz samochodem, kolejny rok twój związek będzie trwał. Ale jak już się rozpadnie na 1000 części, czyli będzie nie do poskładania, to co, myślisz, że wtedy będziesz wspominał, jak to fajnie było przez ten rok czy dwa? Nie, wtedy będziesz kurwa żałował, że 2 lata temu nie skończyłeś tego związku i nie poszedłeś, nie poszłaś w drugą stronę. No i ta sytuacja ma kolejny element. Jeśli wasze rozstanie trwało kilka miesięcy i na chwilę jednak poszliście w swoją stronę, ona poszła w prawo, ty w lewo. Czy jesteś gotowy na to, żeby zaakceptować, że ona w ciągu tych kilku miesięcy może szalała, zdobywała świat, żyła życiem, którego wcześniej nie miała i zmieniła się na tyle, że to ty będziesz musiał teraz za nią gonić. Co więcej, czy jesteś pewien tego, że w trakcie tej przerwy ty nie zrobiłeś czegoś głupiego? Nie wiem, nie przespałeś się z jej przyjaciółką? Nie przespałeś się z jej największym wrogiem?
I co jeżeli wrócicie do siebie i ona tego nie zaakceptuje? Potrafisz zaakceptować te jej wybryki w trakcie przerwy i być w 100% pewnym, że ona zaakceptuje twoje wybryki w trakcie przerwy? Okej. Załóżmy, że wszystko, o czym mówiłem wcześniej, jesteś w stanie zrealizować, zaakceptować, nie boisz się niczego, bo nic głupiego się nie stało, chcesz iść, chcesz ją zdobyć. Więc przedstawię ci kilka kroków, które pomogą ci w odzyskaniu swojej ex. One nie dadzą ci stuprocentowej gwarancji, ale na pewno pomogą w jej odzyskaniu. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania i pisania do mnie. Zawsze jestem do waszej dyspozycji. Dzięki, wracamy do filmu. A więc jak odzyskać swoją ex? Krok pierwszy. Bądź cierpliwy, bądź spokojny, nie bądź napastliwy. Skoro jesteś gotowy na to, żeby zawalczyć o swoją ex, najpierw musisz nauczyć się walczyć sam ze swoimi nawykami. Będziesz do niej wydzwaniał, wypisywał, nie wiem, zaczepiał ją w social mediach, to ona cię uzna jako sprzedawcę fotowoltaiki, który traci w naszych oczach już po drugim telefonie, już po drugiej próbie nagabywania nas, zmieniania oferty, dopasowywania tej oferty do nas. Nie, nie możesz co chwilę dzwonić do niej i pisać: już wiem, już zrozumiałem, już jestem inny. Nie, słowa nie mają tu nic wspólnego z przekonywaniem jej. Czyny? Tak. A więc w tym kroku musisz dać jej, ale też sobie czas na przemyślenia. A w kolejnym kroku dowiesz się, jak odzyskać ex. Krok drugi. Dogłębnie, ale tak naprawdę dogłębnie przemyśl i najlepiej napisz sobie na kartce, dlaczego twoim zdaniem ten związek się rozpadł. Rozpisz swoje minusy, które doprowadziły do zgnicia tego związku, ale także rozpisz jej cechy, jej zachowania, które powodowały, że ty traciłeś entuzjazm co do tej relacji. To na pewno ci się przyda w przyszłości, w kolejnych krokach. Jeżeli już masz tą listę swoich błędów, to teraz zastanów się, czy tak w 100% chcesz zmienić swoje zachowania, chcesz te błędy, które były dla niej błędami, wyeliminować i czy chcesz się zmienić. Jeżeli chcesz się zmienić, to zmień się dla siebie, nie dla niej. Bo tylko zmiana wykonana dla ciebie spowoduje, że w kolejnym kroku dowiesz się, jak odzyskać ex. Krok trzeci. Wycofaj się na chwilę. Nie nagabuj jej, tak jak było mówione w kroku pierwszym. Nie wypisuj w social mediach ckliwych tekstów o miłości, o rozstaniu, o tym, jak wiele straciłeś. Pokaż jej, że potrafisz żyć, że jesteś facetem, a nie trochę cipą, za przeproszeniem, drogie panie. Pokaż jej, że potrafisz chwycić swoje życie jak byka za rogi. Nie wiem, pójdź na siłownię, pojedź na koncert, nie wiem, na rowerze przejedź 100 kilometrów. Pokaż jej, że mimo tego, iż rozstaliście się, ty dalej potrafisz żyć, a nie siedzisz w domu i płaczesz w poduszkę. Ten krok ma na celu pokazać jej, że jesteś facetem czynu, a nie tylko gadania. Bo tak jak mówiłem wcześniej, gadaniem daleko nie zajedziesz. Czyny zostają na zawsze. Słowa ludzie zapominają. A w kolejnym filmie dowiesz się, jak odzyskać ex, część czwarta. Teraz dochodzimy do małej akcji zaczepnej. Ale kolego, kurwa, małej, nie napastliwej, nie stalkingowej, małej. Jak już minął ten okres wycofania, co jakiś czas, nie wiem, polajkuj jej materiał w social mediach. Napisz fajny, merytoryczny, miły komentarz. Nie zaczepny, sugestywny, ale miły. Pokaż jej, że akceptujesz wasze rozstanie, ale cały czas jesteś obok. Że jak tylko by coś potrzebowała, to wie, do kogo ma napisać, bo napisze do ciebie wtedy. Jeśli zauważysz, że z jakiegoś powodu potrzebuje pomocy, albo dowiesz się od waszych wspólnych znajomych, że z czymś sobie nie radzi, napisz do niej, zadzwoń, zaoferuj swoją pomoc bez żadnego zobowiązania. Nie mów, dobra, kiedyś mi odpłaci się, dobra, pójdziemy na kawę, będziemy kwita. Nie. Nawet w żartach powiedziane, pójdziemy na kawę, od razu daje jej takie sugestywne pokazanie, że na coś liczysz. Nie, ty na nic nie liczysz. Ty po prostu zaakceptowałeś, że się rozstaliście, ale jak coś, to jesteś zawsze obok. I tu przechodzimy do kolejnego kroku, w którym dowiesz się, jak odzyskać ex. Krok piąty. A teraz czas na trochę większą akcję. Umów się z nią na spotkanie. Oczywiście nie możesz być napastliwy. To nie może być tak, że co 10 minut czy co dzień będziesz do niej wypisywał, wydzwaniał, kiedy idziemy na kawę, kiedy idziemy na kawę, kiedy idziemy na kawę. Nie, nie bądź tym sprzedawcą fotowoltaiki, bądź facetem, którego ona pragnie, twardym, pewnym siebie. Zaproponuj jej. Grają nowy film w kinie. Pójdziemy razem? Słyszałem, że jest koncert twojego ulubionego zespołu i są jeszcze bilety. Może pójdziemy razem. Lub po prostu, słuchaj, sushi z nikim tak nie smakuje jak z tobą. Chodź, pójdziemy na kolację, jak starzy, dobrzy znajomi.
Jak powie tak, spoko, idziecie. Jak powie nie, nie naciskaj, wycofaj się kolejny tydzień, dwa, poczekaj. Ale jeżeli już pójdziecie na to spotkanie, czy na koncert, czy do restauracji, to w kolejnym filmie dowiesz się, jak na takim spotkaniu z nią rozmawiać. Jak odzyskać ex? Krok szósty. Pierwsza rozmowa po rozstaniu. Pierwsza rozmowa, która nie jest kłótnią. Ty musisz być panem tej rozmowy, ale nie dominować ją. Nie, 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 nie. Ty musisz pokazać swojej kobiecie, że ona jest głównym punktem zainteresowania. Bądź wyrozumiały, bądź aktywny w słuchaniu. Zadawaj jej otwarte pytania, bądź zainteresowany tym, co się u niej działo w czasie, kiedy nie byliście razem. Pozwól jej jako pierwszej zamówić jedzenie. Nie wyskakuj jak Filip z konopi, piwo dla mnie. Kochanie, co się napijesz? Wino? Tak, poproszę wino. Wołasz kelnera i mówisz wino dla mojej kobiety, dla mnie poproszę piwo, drinka, nieważne. Nie bądź zbyt pewny siebie, bo ją zdominujesz. A jeżeli, nie daj Boże, rozmowa wasza, mimo zastosowania wszystkich poprzednich kroków, nie pójdzie tak łatwo, jak pójść powinna i ona będzie cały czas wracała z obawami co do waszego związku, musisz za każdym razem, nawet jak to będzie 10. raz ta sama obawa wypowiedziana, musisz obalać te obawy. Musisz jej powiedzieć, że to rozstanie było dla ciebie pewnego rodzaju błogosławieństwem, bo zrozumiałeś, jakim bucem byłeś i jak się źle zachowywałeś. Wymień jej z kroku drugiego te powody, które wypisałeś, które były po twojej stronie rozstania tego związku. Pokaż, że znasz te powody i wiesz, jak je zmienić, albo już je zmieniłeś. No i to tak naprawdę te wszystkie 6 kroków powinno przybliżyć cię do szczęśliwego happy endu, czyli waszego związku. Ale jeżeli nie przybliżyło cię, pamiętaj, wszystkie przedstawione wcześniej kroki są tylko schematem. To jest tylko wyłącznie coś, co może tobie pomóc w odzyskaniu partnera, partnerki, ale nigdy nie da tobie stuprocentowej gwarancji. Jeżeli mimo zastosowania tych kroków nie wróciliście do siebie, to sprawdź w pierwszym filmie w prologu, czy odpowiedzi na pierwsze pytania z prologu były szczere. Bo jeżeli nie wróciliście do siebie, to chyba coś było nie tak z tymi odpowiedziami. Dzięki, do zobaczenia, na razie, cześć. A, stop! Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania i pisania do mnie. Zawsze jestem do waszej dyspozycji. Dzięki, wracamy do filmu. I na koniec, raz jeszcze, subskrybujcie, piszcie. Jeżeli wam się udało, piszcie w komentarzach. Jeżeli wam się nie udało, też piszcie w komentarzach, dlaczego się nie udało. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.